Hej, tu Ola, dzisiaj przychodzę do Was z bardzo miłym i przyjemnym filmikiem. Zrobimy sobie czytelnicze podsumowanie półrocza, mid-year book tag. Tak, jest 20 lipca dzisiaj, powinnam to nagrać 3 tygodnie temu, ale jest jak jest. Tak, składa się z 11 pytań, powstał w 2012 przez dwie booktuberki. Podrzucę je w opisie, podrzucę w opisie też wszystkie pytania. Nie traćmy czasu, lecimy z tym. Pierwsze pytanie. Najlepsza książka, jaką przeczytałaś w 2023? To musi być Płynąc w ciemnościach Tomasza Jędrowskiego. Pokażę Wam tutaj tę książkę. Wypożyczyłam ją z biblioteki, czytałam ją po polsku, ale chcę posiadać własną kopię i wówczas kupię ją w oryginale po angielsku, mimo że Tomasz jest Polakiem, urodził się chyba w Niemczech, później studiował w Paryżu, gdzieś tam w Anglii i swój debiut literacki napisał właśnie w języku angielskim. Jest to historia bardzo smutna, emocjonalna, nostalgiczna. Akcja dzieje się w Warszawie, bohaterowie cierpią przez większą część książki. Czego chcieć więcej? Ja bardzo lubię smutne książki ze smutnymi bohaterami, więc dla mnie to było najłatwiejsze 5 gwiazdek, jakie w życiu dałam. Drugie pytanie, najlepszy sequel, jaki przeczytałaś w 2023? W ogóle w całym półroczu przeczytałam tylko 3 sequele. Zły Król, seria Okrutny Książę, The American Roommate Experiment, czyli druga część The Spanish Love Deception, ale nie czytałam pierwszej, oraz The Ballinger Sisters, It Happened One Summer i druga część Hook, Line and Sinker. Wszystkie te sequele podobały mi się, żadna nie zasłużyła na 5 gwiazdek, ale gdybym miała wybrać tylko jedną, to najbardziej podobał mi się Zły Król, bo w ogóle Okrutny Książę skradł moje serce niespodziewanie. Pytanie numer 3. Książka, która została wydana w 2023, której jeszcze nie czytałaś, a chciałabyś. I tutaj wchodzimy w mój koszyk na empik.com i mam 5 książek. Spadochrony autorstwa Young Kelly, Baśń o złamanym sercu, Ballada o nieszczęśliwej miłości autorstwa Stephanie Garber, Gdyby był ze mną Laury Novlin oraz Nigdy do końca Edwarda Underhilla. To jest moje top 5 książek, które liczę, że jeszcze w tym roku wejdzie w moje posiadanie. 4. Najbardziej wyczekiwana przez Ciebie książka, która zostanie wydana w drugiej połowie roku. Happy Place Emily Henry zdecydowanie wychodzi 23 sierpnia. Jest to książka, na którą czaję się już od jakiegoś czasu. Próbowałam ją znaleźć w Paryżu, próbowałam ją znaleźć w Londynie. Obecnie czekam na polską premierę. Będzie wydana przez wydawnictwo Kobiece i wiem, że na pewno mi się spodoba. Zastanawiam się tylko, czy to będą mocne 4 gwiazdki, czy słabe 4 gwiazdki, bo wszystko, co wychodzi spod pióra Emily Henry, podoba mi się. Pytanie numer 5. Największa niespodzianka. Mam 3 największe niespodzianki. Po pierwsze, nie spodziewałam się, że polubię fantastykę młodzieżową. Seria Okrutny Książę, tak jak wcześniej wspomniałam, skradła moje serce. Nie było to nic, co rozwaliło mi głowę. Każdą część oceniłam na 4 gwiazdki i była to naprawdę dobra rozrywka. Co więcej, czytałam te książki w lutym, a już mam ochotę przeczytać je ponownie. Dlatego muszę kupić własną edycję, ponieważ wypożyczyłam z biblioteki I brakuje mi ich tutaj. Druga niespodzianka, troszeczkę mniej optymistyczna. Nie spodziewałam się, że nie spodoba mi się pierwsza część Shatter Me i że porzucę tę serię po przeczytaniu pierwszej książki. Troszeczkę się na sobie zawiodłam. Już wiem, kto jest tam głównym obiektem westchnień i nie jest to ta sama osoba, co w pierwszej części, więc może jeszcze się skuszę i wrócę. I niespodzianka numer 3. Nie spodziewałam się, że tę książkę ocenię na 5 gwiazdek. Jest to książka, którą przeczytałam już w lipcu, więc zaczynamy oszukiwanie, ale chciałabym o tym wspomnieć już teraz. Lepiej niż wczoraj, autorstwa Lynn Painter. Jest to książka urocza, jest to książka w podobnym vibe'ie jak Lepiej niż w filmach, ale z jakiegoś powodu ta bardziej do mnie przemówiła. Główna bohaterka, która ma na imię Emily, nie irytowała mnie, zyskała moją sympatię. Nick nie był tak uroczy jak Wes Bennett, ale nadal coś tutaj między nami kliknęło i po przeczytaniu tej książki zamknęłam ją i miałam takie wow, to jest dla mnie 5 gwiazdek. Czy to będzie 5 gwiazdek dla wszystkich? Na pewno nie. Ale czuję, że to jest 5 gwiazdek dla mnie. Strasznie śmieszne uczucie. Polecam Wam ją przeczytać i dajcie znać, na ile Wy ją oceniliście. Zgaduję, że nie na 5 gwiazdek, ale naprawdę, dla mnie to jest 5 gwiazdek. Pytanie numer 6. Nowy ulubiony autor, nowy dla Ciebie albo nowy, bo debiutant. U mnie zdecydowanie jest to Emma Lord. Przeczytałam wszystkie 3 jej książki przetłumaczone na język polski. Są to głupiutkie, słodziutkie młodzieżówki, które są miodem dla mojego serduszka. Uwielbiam to, jak Emma Lord pisze, uwielbiam to, jak ich tworzy bohaterów i jak uroczy, otwarci i samoświadomi są ci bohaterowie. Zaczęłabym na waszym miejscu od przeczytania Tweet Cute. Jeżeli Tweet Cute wam się nie spodoba, to po prostu nie polubicie Emmy Lord i to nie jest wasz vibe i całkowicie to rozumiem. Jednak dla mnie jest to odkrycie roku. Pytanie numer 7. Nowy fikcyjny crush. Jest to pytanie, które najmniej podoba mi się z całej tej listy, ponieważ jestem chyba trochę za stara. W liceum notorycznie miałam fikcyjnych cruszy. Na studiach udało mi się podkochiwać w osobach, które nie istnieją. Obecnie może też być ten problem, że mam prawie 30 lat, a czytam bardzo dużo młodzieżówek, więc musiałabym się podkochiwać w 17-latkach, co troszeczkę gryzie się z moim kodeksem moralnym. Ale gdybym miała kogoś wybrać, bardziej na zasadzie trzymam za ciebie kciuki, troszczę się o ciebie, dajesz mały, wybrałabym Wesa Bennetta z Lepiej niż w filmach, ponieważ przede wszystkim jest bardzo dobrym przyjacielem i dzięki temu dobrym chłopakiem. Pomaga Liz, troszczy się o nią, słucha jej, ale zarazem nie boi się z nią skonfrontować i powiedzieć, co rzeczywiście myśli i dobrze jej doradzić, nie jest cringe'owy, nie jest pantoflem. Na przykład polubiłam też Sama, ale on był już za bardzo wycofany i za bardzo chował w sobie swoje emocje i rozumiem, dlaczego Percy miała z nim pewne problemy. Nie mówię, że usprawiedliwiam Percy, ale mówię, że Sam nie był idealny, mimo że był bardzo uroczy. Jednak tutaj jest też napisane najnowszy fikcyjny crush, a ja pierwszy raz przeczytałam tę książkę rok temu, więc gdybym miała wybrać bohatera, którego poznałam w tym roku, wybrałabym Cardana, Okrutnego Księcia, ponieważ bardzo go polubiłam. Kibicowałam mu bardziej niż Jude. Fajny chłopak.
Pytanie numer 8. Książka, przez którą płakałaś. Ja płaczę codziennie. Lubię płakać, płaczę na każdej książce, nie mam z tym większego problemu. Ostatnio płakałam na Pokoleniu IKEA, dlatego że sobie myślałam, że strasznie smutne jest to, że autor jest takim bucem i jest tak smutny i tak widzi życie 30-latków i współczułam mu i przez to płakałam. Ale gdybym miała wybrać książkę, przez którą płakałam najwięcej w ostatnim czasie, byłoby to Pasujemy do siebie autorstwa Emmy Lord, to głównie dlatego, że głównym motywem tej książki jest brak komunikacji między bohaterami i główna bohaterka ma 16 lat, próbuje odnaleźć siebie, przechodzi żałobę, przechodzi wiele problemów i ma wiele rozterek wewnętrznych, a dodatkowo przez 75% książki cierpi. Bardzo jej współczułam i chciałam, żeby w końcu była szczęśliwa. Po przeciwnej stronie spektrum mamy pytanie numer 9. Książka, która Cię uszczęśliwiła. I wydaje mi się, że największe motylki w brzuchu czułam podczas czytania każdego kolejnego lata. Jest to książka, która posiada jeden wątek, który zniszczy tę książkę dla wielu osób. Jednak ja zakochałam się w tych bohaterach, kibicowałam im. Nie jestem największą fanką Friends to Lovers, ale tutaj wierzyłam w tych bohaterów, chciałam, żeby się zeszli, widziałam, jak pozytywnie na siebie wpływają, jak się zmieniają, jak pomagają sobie wzajemnie dojrzeć i dorosnąć i trzymałam za nich kciuki. Dodatkowo jest tutaj taki mini smaczek. Matka głównego bohatera prowadzi restaurację z kuchnią polską i ja uwielbiam takie elementy polskości w książkach. Dobrze się bawiłam, nie oceniłam na pełne 5 gwiazdek, tylko na 4,75, ale polecajka. Pytanie numer 10. Najładniejsza książka, którą nabyłaś w 2023. Ja, jak wiemy, w tym roku nie kupuję książek. Wypożyczam je z biblioteki, moje drugie imię to karta biblioteczna i cała moja osobowość to posiadanie karty bibliotecznej. W związku z tym w tym roku kupiłam dokładnie 12 książek i z tych 12 książek nie mam żadnych ładnych edycji, żadnych twardych okładek. Mam Working Hard or Hardly Working, Grace Beverley i mamy tutaj błyszczącą okładkę, więc to jest bardzo ładne. Cieszę się, że moja mama umarła. Ta okładka wygląda bardzo estetycznie. Jak ocalić życie? Jest to książka, która nie do końca mi się podobała, ale okładka i opis książki skradł moje serce. Na pewno po samej okładce tę książkę oceniłabym najwyżej. I jeszcze jedna książka, którą kupiłam stricte dla okładki, więc myślę, że się nadaje do tego podpunktu i jest to When in Rome autorstwa Sarah Adams. Przeczytałam The Cheat Sheet, nie podobało mi się kompletnie i nie przypuszczałam, że kupię coś jeszcze tej autorki, a jak zobaczyłam tę okładkę, to stwierdziłam, dobra, dajmy jej drugą szansę, czemu by nie. I ostatnie pytanie, jaką książkę koniecznie musisz przeczytać do końca tego roku? Ja posiadam cały plik, całą jedną oddzielną notatkę. Mamy tutaj tak, przede wszystkim chciałabym przeczytać wszystkie książki, które kupiłam lub dostałam w 2023. Poza tym nagrałam filmik Read or Unhaul o 10 książkach, które leżą już u mnie parę lat i je chciałabym w końcu odhaczyć.
Ale gdybym miała wybrać jedną książkę, która mi się marzy, którą chciałabym koniecznie przeczytać w tym roku, byłoby to Love and Other Words Christiny Lauren. Z Christiną Lauren mam ten problem, że one piszą książki, które są dla mnie hit or miss. Albo bardzo mi się podobają, albo nie podobają mi się w ogóle. Chciałabym zobaczyć, liczę, że skoro w przyszłym miesiącu mam urodziny, to ktoś mi tę książkę sprezentuje i dzięki temu uda nam się to, no ale zobaczymy. I to tyle. Dzięki, że byliście ze mną. Dajcie znać, jakie są Wasze ulubione książki 2023. Jeszcze raz powtórzę, w opisie macie wszystkie pytania. Możecie na nie odpowiedzieć w komentarzu, możecie zrobić własny filmik, możecie nagrać własnego TikToka. Jeżeli chcieliście zacząć publikować content książkowy w internecie, to jest idealny moment. Jeżeli sami nagracie coś, koniecznie oznaczcie mnie albo dajcie w komentarzu link, będę lajkować, będę komentować, będę Was wspierać. Tymczasem to tyle na dziś. Widzimy się pewnie w niedzielę. Trzymajcie się cieplutko, buziaczki, pa!